Okej, witam was, jestem doubleGT, a to jest Pro Cycling Manager dwa tysiące trzynaście i to jest piąty etap Giro del Trentino, a więc niecałe sto sześćdziesiąt kilometrów i no chyba ten etap większość zna, jak, jak nie wszyscy, więc dużo o nim nie trzeba mówić, po prostu jest mordęga na tym ostatnim podjeździe i tak, no ja nie wiem, co moje C C C tam, e, sobie zrobi, co, jak sobie poradzi. Dobra, więc to ma być ta właśnie wisienka, jaką mówiłem ostatnio, więc przejedźmy to i no i zakończę tą serię po prostu. Dobra, do zobaczenia już na nie wiem gdzie, może przed tą górą pierwszą. Dobra, podjeżdżamy właśnie pod pierwszą górę. Yy, ona ma drugą kategorię. Nie wiem, czy tak się... No, góra drugiej kategorii, no, chyba podjazd. Mniejsza o to. Dobra, tu chyba jakoś nie będziemy atakować, bo... O, o właśnie. Yy, niespecjalnie tam będę siły tracił na to. A dopiero tutaj się zacznie cała walka z sobą tak naprawdę. Bo to inaczej być nie może. Okej. To miało być jakiś super etap albo coś takiego. No ale to jest po prostu ostatni etap, tak? Ostatni odcinek, to już od tych trzech ostatnich <laughs> mówię. No. Ale... Oderwą się? No, e, ale... No, będę świadomie kończył jakby tak jak to było w jedenastce, a nie było tego na przykład w dwunastce, bo w dwunastce tak naprawdę była urwana, no. Ja cały czas myślałem, że tam dokończę to serię, ale znowu FIFA jest po prostu zła. <laughs> Po prostu. Ale ja się tak naprawdę no na FIFA wychowałem, tak? Nie na P C M-ie. P C M był drugi, znaczy później był. A piłka nożna i FIFA, i, no FIFA to, to najważniejsze rzeczy były tak naprawdę dla mnie, a nie kolarstwo. Kolarstwo później jakby się u mnie urodziło, coś, coś takiego można powiedzieć. E, a piłka nożna, no dla mnie była osobiście od, od Euro dwa tysiące tam, e, dwa tysiące osiem. Nie, dobrze mówię? I, tak, osiem, nie? No. O, nie. <laughs> I się pogubiłem. Mm, no i teraz mam problem. Chwileczkę, przecież na tym... Ojej.
Hmm. Dobra, już mam. dwa tysiące osiem. <laughs> E, tak, Euro dwa tysiące osiem i to tam mecz. No to tam Hiszpania, Włochy, to tam na inną, to jest historia na inny, na inny odcinek, czy na inną okazję. Dobra. Bo póki co mamy zjazd, czyli... Czyli już tak naprawdę będzie ten zjazd płaskie i pod górę, pod ostatnią górę. No w ogóle kto mi się tu utrzymał, bo tak się zamyśliłem, no, no tylko wiecie, niby takie oczywiste i wiadomo, że to się całe życie wie albo coś takiego, a nagle ma taka dziura w głowie, no. <laughs> Ile tu jest? dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa kola-, dwudziestu dwóch kolarzy, o Boże, jeszcze mi się język plącze, dobra. Ogarnijmy trochę, trochę przyspieszmy, bo na zjeździe nic nie będziemy robić, no fajnie, trochę po trawce pojechaliśmy. No może bidony? No, to też by się przydało. Ojej, gdzie jest P? No. Tu dodatkowo ktoś przyspiesza. No to są dwie minuty, ale to <laughs> jest ta pierwsza ucieczka, a tutaj... Rebelin. Oj, aha, dlatego połączyło się. Okej. No, trochę lipa, bo lepiej jak taka jest selekcja i tak się pomniejszyło, ale to... To tak naprawdę nic, co zaraz się stanie. W porównaniu z tym, co się zaraz stanie, no. Ten odcinek tak naprawdę, którym był... Był to... Który to był? To był czwarty. To dla mnie osobiście był, znaczy jak osobiście, no. Wydawało mi się, że był najlepszy, bo tam <laughs> tak naprawdę... No było ciekawie, tak. Wtedy tak naprawdę jeszcze miałem tą chęć grania, miałem ten zapał i, <laughs> i tam mi opona się przebiła. Ja nie wiedziałem, że to w ogóle może takie coś się zdarzyć. Wiedziałem, że się wywalają, no to już od ładnych kilku serii się wywalają, ale opona to pierwszy raz mi się zdarzyło. Znaczy, wiedziałem, no świadomie mi się zdarzyło, bo być może wcześniej tam komuś się przebiło, ale ja to wiadomo, jakoś tam niespecjalnie na to zwróciłem uwagi. Ach, tutaj, no to właśnie. Ej, żeby Marek był gdzieś z przodu, dobra, pyk. O, jak ładnie. No, super. Jeszcze Rebelin by tam poszedł do przodu, ale Rebelin... Ej, Rebelin. No kurde. No. Tak zawsze miałbyś być ustawiony.
A jeszcze ta ucieczka, którą trzeba przegonić, a może się uda. A nie wiem, czemu zaatakowałem. No dobra, nie ma co czekać, no jak ktoś zaatakował, no to ja też. Dobra, pyk. Ojej, co się dzieje z F P S-ami? Kto za mną? Sisu skoczył, Scarponi, Cunego... Cunego to? Nie, Caruso, sorry. I... Frank. No dobra. Dobrze jedziesz. Albo za Scarponim, ale... Fucker. Ojej, nie to, o! Tak, tak, tak to wyszło, że... Tracisz siły? Dobra. Tak czułem, że ta ucieczka po prostu będzie... Niedobra. No wpieprzyły, pieprzyli mi się tu. No to już sobie Caruso i Scarponi skoczyli. No czemu nie? Co jest? No. W ogóle nie chciało mi się zaznaczyć. No i może tak dojedzie na kropie. <laughs> O, co tu się dzieje? <laughs> Okej. Co to było? Nie wiem. sześćdziesiąt procent tam chyba pokonali. <laughs> No dobra. Ma plus trzy i to jest... To jest plus. Tej właśnie, nie wiem, akcji, czy tam w ogóle jazdy tego Rutkiewicza. Mamy cztery kilometry, może warto, że... A nie, cztery i pół. Żel użyć. Zrobimy może jakiś tam atak, albo po prostu mocniej pojedziemy. Jak na razie to jest... Dobrze jedzie, ale... No i to już doganiają. Ale pasek ten... <laughs> Wystarczy, że trochę mocniej i paska już nie ma. Więc... Trochę lipnie, trzeba tak będzie jechać cały czas. A przynajmniej coś się dzieje i nie są już z tyłu tego peletanu, peletonu. Więc zaraz mogą, może być Marek. Ale nie, da radę chłopak. Spokojnie jedzie, to dobrze.
To jest też właśnie w trzynastce, to jest... No to też mi się spodobało, że jednak oni mową ciała dużo zdradzają. Zobaczcie, jak on tak się giba. Przestał już, no ale... Ale jak Huzarski na przykład jedzie, no to wiadomo, że co tu się... Ja, ja co się z nim dzieje. Dobra, został kilometr, Scarponi jakby co to już wygrał. Caruso już przyjechał drugi. Ja chyba spokojnie przyjadę. Piąty, tak? O ile pamiętam. Dobra, niespecjalnie będziemy forsować ani tam sprintować. Po prostu wjeżdżam i na metę piąty, więc naprawdę super Marek. Myślałem, że będzie tu jakaś tragedia, a tu naprawdę świetnie pojechał. <laughs> Właśnie to atakujemy tak z kimś daleka, no ale Rebelin niech tam dojedzie, bo on tam był wyżej jednak od Marka, ale Marek na pewno najlepiej skończy Eee, ten wyścig. No, dla Polaków ewidentnie. Giro del Trentino, bo jeszcze dziewiąty Huzarski. Znaczy, to nic w porównaniu z tym, co tam Schmidt wtedy robił. Był drugi chyba, czy trzeci? Już nie pamiętam, ale gdzieś na pewno na tym drugi albo trzeci, no. Dobra, więc fu, kończymy. Kończymy P C M A trzynastkę. To jeszcze ostateczne wyniki zobaczymy sobie i... Wow, wskoczył do dziesiątki, a nawet do dziewiątki, jak to... A już nie pamiętam, kto powiedział. No, w, w wiadomościach sportowych. Pewnie Kurzajewski albo ktoś, że no, skończył dziesiątce, a nawet w dziewiątce. I to sekundę przed Pinot Team. Więc ładniej. Ogólny taki zamiar miał być, że ma być w dziesiątce, no i się udał, no. Jakoś tak głośno nie chciałem tego mówić, a teraz jak już się tak stało, to jest. Dobra, więc dzięki za oglądanie chociaż tych kilku e, odcinków. Mam nadzieję, że zostaniecie do, za pół roku i będziecie w, przy czternastce, bo tak naprawdę wtedy to już się zacznie i zacznie się seria porządna. No, mam nadzieję, że to się w końcu uda. Więc dzięki za tego P C M a, który po prostu no, musiał być, był i jest. No, nie wiem, co powiedziałem przed chwilą. Dobra, na razie i widzimy się za pół roku albo przy okazji innych może jeszcze tam gier FIFA, ale nic nie obiecuję, bo to zawsze źle wróży. Dobra, do zobaczenia.